Witaj, w tym nagraniu opowiem Ci o siedmiu wskazówkach, jak poradzić sobie ze skórą po ciąży. Jak zapewne się domyślasz, prawie każda młoda mama zmaga się z wiotką skórą po ciąży. Nie tylko na brzuchu, ale też bardzo często e, ta wiotka skóra obejmuje też nasze dolne partie ciała. Dzieje się tak ze względu na to, że popełniamy podstawowe błędy. E, oczywiście nie będę tutaj mówić o tym, że o skórę było trzeba dbać przed ciążą, w trakcie ciąży. E, przyjmijmy, że jesteśmy już po tej ciąży, nieważne ile, czy pięć, czy dziesięć lat, e, o skórę nadal możesz zadbać i możesz z nią jeszcze bardzo dużo zrobić. Zacznijmy od pierwszej wskazówki. Nie odchudzaj się na siłę, na szybko. Ja wiem, że bardzo szybko chcemy wrócić do formy po ciąży, natomiast pamiętaj, że Twoja skóra miała dziewięć miesięcy na to, aby przygotować się i zmieścić w brzuszku maluszka, więc daj jej też czas na to, żeby się zregenerować i wrócić do swojego poprzedniego stanu. Więc tutaj nie oczekujmy, że w miesiąc nagle zrzucimy cały brzuszek, ponieważ może się okazać, że będziemy ciąć mocno kalorie, skóra nie nadąży za zmianami, za tym szybkim chudnięciem i przez to stanie się wiotka, a co gorsze, może być tak, że zostanie Ci po prostu sama skóra bez tkanki tłuszczowej i ona jest wtedy bardzo ciężka, jeżeli chodzi o pielęgnację. Druga wskazówka, zadbaj o nawodnienie. Ja wiem, że przy dzieciach bardzo ciężko jest złapać się po prostu za szklankę albo butelkę wody, natomiast musisz pamiętać o tym, żeby pić, żeby dużo pić. Podczas karmienia, w ciągu dnia zawsze miej gdzieś tam w pobliżu butelkę wody. Możesz też sobie zainstalować aplikację, która będzie Ci przypominała o tym, aby się napić. Jeżeli Twoja skóra będzie nawodniona, to ona będzie miała szansę się odbudować, zregenerować i dzięki temu będzie wyglądała naprawdę dobrze. Wskazówka numer trzy. Dieta nisko przetworzonych produktów. Jeżeli zadbasz o to, aby Twoje produkty nie były przetworzone, to uwierz mi, że stan Twojej skóry się bardzo szybko poprawi. Ja e, u siebie zauważyłam celulit od razu po ciąży i poprzez właśnie nawodnienie, poprzez produkty, które nie były mocno przetworzone, od razu zauważyłam piękne zmiany i ten celulit stał się z dnia na dzień coraz mniejszy. Nie omijaj szerokim łukiem warzyw i owoców, zadbaj o odpowiednią ilość białka, a Twoja skóra będzie w coraz lepszym stanie. Czwarta wskazówka, aktywność fizyczna. Musisz się ruszać. Bez tego jest zastój limfy, organizm jest i skóra niedotlenione i stan się tylko będzie pogarszał. Ruch jest bardzo ważny i o niego musisz zadbać. Wystarczą nawet spacery z dzieckiem, wystarczą jakieś zakupy, wybieranie schodów zamiast windy. Tutaj jest mnóstwo rzeczy, które możesz zrobić, aby poprawić stan skóry. Oczywiście trening będzie tutaj już taką fajną, fajnym pomysłem, natomiast możesz też robić te inne rzeczy, o których wspomniałam i one już wpłyną na poprawę skóry. Piąta wskazówka: jedz odpowiednią ilość białka i zdrowych tłuszczy. Tak naprawdę nasza dieta powinna składać się z odpowiednich makroskładników i tymi makroskładnikami są białka i tłuszcze. I o nie warto zadbać, bo one mają bardzo duży wpływ na naszą skórę, budują tak naprawdę naszą skórę i sprawiają, że jest ona bardziej napięta, odżywiona, dotleniona. Warto też tutaj zadbać o to, żeby tego białka była odpowiednia ilość, wtedy też dużo lepiej kształtuje się nasza sylwetka. A jeżeli będziesz kształtowała sylwetkę, to Twoja skóra będzie bardziej napięta. Dodatkowo pamiętajmy, że białko też jest związane z kolagenem, dzięki temu Twoja skóra będzie taka naprawdę fajna, odżywiona, nie będzie w żaden sposób zwiotczała, galaretowata. Niektóre olejki roślinne mogą wpływać na samą regenerację naszej skóry poprzez zawarte w nich przeciwutleniacze i substancje odżywcze. Dlatego bardzo ważne jest, aby wprowadzić do swojej codzienności rutynę pielęgnacyjną, która właśnie będzie opierała się na masowaniu się olejkami. Olejek ze słodkich migdałów może pomóc w walce z rozstępami. Masaż na sucho albo masaż z olejkami na przykład eterycznymi też bardzo dobrze wpłynie na nawilżenie i napięcie naszej skóry. Siódma i ostatnia wskazówka: zabiegi medycyny estetycznej. Możesz być sceptycznie nastawiona do takich zabiegów, natomiast one są świetnym uzupełnieniem i diety, i treningu. E, sprawiają, że efekty są nieco szybsze i pozostają z nami na dłużej. E, takimi zabiegami, które ja polecam, jest na przykład endermologia albo fala e, uderzeniowa. E, te zabiegi oczywiście są tylko i wyłącznie dodatkiem, ale warto się nad nimi zastanowić, jeżeli stan Twojej skóry jest naprawdę zły. To by było na tyle. Napisz mi proszę w komentarzu, jak Ty dbasz o swoją skórę, czy w ogóle masz na to czas. Pozdrawiam serdecznie, Marta.